Bo przyjacielem człowieka y, przede wszystkim ma być drugi człowiek, ale takim uzupełnieniem może też być zwierzaczek. Niekoniecznie czworonożny, niekoniecznie pies, a może to być rybka, ośmiornica, może to być y, no, cokolwiek inny, jakiś kangur, żyrafa i nawet nutria. A jak wytresować taką nutria? Ha, to jest pytanie. I na te pytanie odpowie nam znakomicie znany duet Marek Żyła i Brat Pit.
U, u, uważaj na te paprocie. Uważam, uważam. O, ha! Dzień dobry, witamy was serdecznie. Tak jest, to znowu my. Witam was Brat Pit i Marek Żyła. Dzisiaj mamy naprawdę niesamowite wyzwanie. Tak, dzisiaj normalnie mamy dżunglanie to wyzwanie. Nie dżunglanie. Dzisiaj będziemy tresować zwierzę. Tresowanie to wyzwanie. Tak jest. Słuchaj, ja mam jakiś bacik, normalnie pist... Nie, żaden bacik, żaden pistolecik. A co? Słuchaj, dzisiaj się zwierzęta tresuje humanitarnie. Matko, patrz. Kangur! Gdzie? No tu! Jaki kangur? To nie jest kangur, to jest nutria. A wygląda jak kangur. Czy ty widziałeś kiedykolwiek kangura? No nie! Ale tak sobie go wyobrażam. To jest nutria. A, i my ją będziemy tresować? Będziemy dzisiaj tresować nutrię. Tak jest. Czekaj, bo rośliny nam zajada. No to musimy się pospieszyć, żeby nam całego lasu nie zjadło. Nutria siad. No, nie siadła. A trochę nogi ugięła. Jeszcze raz. Nutria siad. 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 No to tłumacz jej coś normalnie, jakbym wziął bacik. Przestań z bacikiem. Tak już nikt zwierząt nie trenuje. A na przykład w zoo. No w zoo tym bardziej. Słuchaj, tam się dba o zwierzęta. Nutria, siad. Jak siądziesz, to dostaniesz nagrodę. No, fajną nagrodę dostaniesz, nutria. Siad. Siad. W ogóle nie kuma. Może spróbuj nakarmić. O właśnie, spróbujemy nakarmić. Słuchajcie, mamy jedną z ulubionych potraw nutrii, a mianowicie polskie jabłko. Tak jest. Czemu powiedziałeś, że polskie? No bo polskie, z sadu. A, od sąsiada. <laughs> Tak. Nutria, siad. Siad. No siadaj, nutria! Siad. No siadaj. No i nie da się nauczyć. Czekaj. Użyj tego jabłka. Do czego? Walnij ją tym jabłkiem. Oj, przestań. Wiesz co, nie do... Nutria, no, siad! No i nic, kompletnie nie działa, kompletnie nic nie działa. No może ten bacik. Wiesz co, no, może zwolnią nas najwyżej z telewizji, ale użyjemy bacika. Tylko gdzie jest bacik? Bacik, bacik, halo, bacik. No, bo powinien gdzieś... A, czekaj, czekaj, nutria ma bacik, czy to my powinniśmy mieć? Chyba my. Siad! Oj, wstać! Oj, do galopu! O matko, uciekamy! Ha! Ja wam dam tresura normalnie, małpy jedne. <laughs>